Mm-hmm. No dobra, to nagramy casting. Panie to oczy mruży, nie? Co mi daje aktorstwo? Hmm. <laughs> Jeszcze bym odpowiedział na parę pytań. Coś mało, mało, ja chcę więcej. Sebastian Gola. A S T w Krakowie. Połczyn Zdrój, blisko do morza, okolice Kołobrzegu. Język angielski na poziomie B dwa, Upper Intermediate i francuski A jeden, obydwa w trakcie nauki. Kontynuacja nauki. Spełnienie, radość, oderwanie się trochę od tego świata realnego na chwilę. Lubię być w świecie realnym, ale na chwilę lubię się odrywać i utopię. Możliwość, poszukiwanie i jakieś takie... Nie, no chyba te dwa. W zasadzie nie wiem do końca, jak jestem postrzegany, ale wydaje mi się, że jako taki typ to typ amanta, postać pewna siebie i taka, która się niczego nie boi, nie waha. No, pewność siebie, chyba tak mi się wydaje najbardziej. Nie, nie zgadzam się z tym. Eee, znaczy nie, zgadzam się z tym, zgadzam, zgadzam, zgadzam się z tym. Ale jest to dla mnie trudne, bo totalnie jestem na życie, jestem całkowicie inny. Jestem bardzo otwarty, bardzo towarzyski, ale dosyć taki, nie wiem czy nie wstydliwy, ale taki, jak to powiedzieć, spokojnie podchodzę do jakichś rzeczy, w sensie, że muszę je najpierw wybadać, żeby w nie wejść. O, potrzebuję czasu. Na pewno potrzebuję czasu, żeby w coś wejść i zobaczyć, na czym to polega. Przed castingiem lubię słuchać muzyki, a już na castingu na pewno atmosfera i sama rozmowa z castingerem, castingerką to jest coś takiego, że jesteśmy tutaj po coś, czyli ja jestem po coś i osoba, która mnie castinguje, też jest po coś. I lubię to poczucie. Nie wiem, czy to jest do zmienienia, ale zwracam uwagę na pewno na hierarchię. Ja rozumiem hierarchię jako hierarchię, jako, jako funkcja, <laughs> którą spełniamy podczas produkcji, to jest okej dla mnie jako hierarchia, ale poprzez wykorzystywanie tej hierarchii do takiego złego na przykład traktowania drugiej osoby jest dla mnie rzeczą nie... No nie, nie rozumiem. Nie rozumiem w sensie, jak można wykorzystywać takie rzeczy. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i dalej, żeby się tak traktować, jest to dla mnie dziwne po prostu.
No to by było smutne z jednej strony, bo nie myślę o tym, ale może to by był jakiś biznes. Myślę, że coś bym wymyślił w stylu czymś, gdzie bym się spełniał. Tak samo jak czuję, że w aktorstwie się mogę spełniać, tę utopię, o której mówiłem, to tak samo bym zrobił jakiś biznes. Jaki? Zielonego pojęcia nie mam. I mam nadzieję, że nie będę musiał wiedzieć. Nie wiem, czy jest taka rzecz, której się boję. Ja raczej podchodzę do życia tak, że mamy początek i koniec, czyli narodziny i śmierć i jeżeli to jest, no to wykorzystaj ten czas. Wiem, czego bym się bał. Bałbym się na pewno braku komunikacji z drugim człowiekiem. To dla mnie jest bardzo ważne. Jeżeli tego nie mamy, to boję się tego. Myślę, że brak komunikacji z ludźmi i nieprzestrzeganie pewnych takich funkcji swoich, czyli ktoś jeżeli nadużywa swoją funkcję, bez przykładów, no to wtedy to mnie, ja zwracam na to uwagę i mnie to, czuję się wtedy niekomfortowo po prostu, bo nawet jeżeli coś mnie nie dotyka, widzę, że kogoś dotyka, to jest to dla mnie trochę nie fair. I wtedy wiem, że może też się też odbić na mnie. No myślę, że to by był operator. No, operator. Nie wiem, czy znam na tyle wszystkie kraje, żeby mógł powiedzieć, że z tego kraju mogłaby się wywodzić moja dusza. Na dzień dzisiejszy nie wiem. Chyba globalne. W sensie ona jest gdzieś chyba lata ponad, ponad krajami, ponad podziałami. Tak czuję. Z racji tego, że skończyłem krakowską szkołę teatralną, to to na pewno dramat psychologiczny, to <laughs> must have. Postać, która jest uwikłana w jakieś problemy, nie do końca może o tym mówić, ale znajduje ujście w czymś i idąc tam po prostu się zmienia o sto osiemdziesiąt stopni, a w życiu normalnym, realnym jest totalnie inna. No w zasadzie nic się nie muszę zdarzyć, żeby był szczęśliwy, bo w zasadzie jest okej. Nie chciałbym podchodzić, że coś się musi stać pozytywnego, żebym wtedy dopiero poczuł spełnienie albo radość. Wydaje mi się, że po prostu nawet zwykłe rzeczy i nie chodzi o docenianie, nie chodzi o to po prostu, że to co jest, jest okej. Ziemia, zima, żyrafa. Nie mam takiej osoby. Nie lubię za bardzo polegać na ludziach, bo często się zawodzę. Ale to nie, że w sensie, że nie lubię z ludźmi pracować, tylko po prostu tak jest. Przez historię patrząc, nie ufajmy sobie. Ale nie, tak na serio to wydaje mi się, że mogło to by być rzecz, no jakieś zjawisko. Wstaje słońce i zachodzi słońce, wschodzi księżyc i zachodzi księżyc. Dla mnie jest to super. I nie wiem, za każdym razem jak patrzę po prostu na słońce mniej, no bo nie patrzę, ale na księżyc super. Dla mnie super.